A teraz czas na chałkę z Waszym ulubionym twarożkiem i karmelizowanymi śliwkami. Mąka, cukier, drożdże świeże, letnie mleko. Mieszamy i odstawiam na minimum 15 minut, aż drożdże zaczną pracować. <laughs> Przyszła pora rozpuścić naszą czekoladę z masłem na kąpieli wodnej. Czekoladą do michy, masło. Do naszego rozczynu dajemy mąkę, cukier kryształ, sól, rozpuszczoną przestudzoną czekoladę z masłem i oczywiście jajka. I jedno żółtko. I kakao. Wszystko wyrabiamy ręką. Nasze wyrobione ciasto przykrywamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na minimum 1,5 godziny do wyrośnięcia. A w międzyczasie zrobimy kruszonkę do naszej chałki. Mąka, cukier kryształ, przejrzysty jak ja, szczypta soli. Mieszamy. Zimne masło, rozcieranko. Gotową kruszonkę odstawiamy do lodówki. Nasze wyrośnięte ciasto przekładamy na blat. Dzielimy go na trzy części i robimy trzy grube batony. Pora zapleść naszą chałkę. Zagniatamy początek i przeplatamy. Naszą chałę zostawiamy na 20 minut do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. <laughs> Jajo. Zbełtanym jajcem smarujemy naszą chałkę. Sypiemy kruszonką. Naszą chałkę pieczemy 180 stopni 30-40 minut, w zależności od koloracji. A w międzyczasie zrobimy karmelizowane śliwki do naszej chałki. Od zimnej patelni wrzucamy cukier i czekamy, aż się rozpuści. To jest dietetyczne, bo to jest owoc. Przyszła pora pokroić naszą chałkę. Przepis znajdziecie tylko u mnie i czas na degustację.